Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire, chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.
Dzień dobry, kochani! Serio, jest sobota 8 rano, wiecie? No ale mają takie prawo. Także tak, kochani, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Chyba jeszcze nic nie będę tutaj mówić. Miałam was nie zabierać teraz ze sobą, ale chyba to zrobię. Tak, zrobię to. Zabieram was ze sobą. Dzień dobry. Dzięki wam słuchamy teraz RMF FM Classic, ponieważ tutaj leci świąteczna muzyka.
Tylko.
Słuchajcie, jedziemy właśnie na zakupy, bo mówiłam wam na poprzednim vlogu, że dzisiaj będą wyprzedaże. W sumie jadę głównie w roli stylistki i nie będę was już zabierać ze sobą, bo ileż można. Potem przyjeżdża do mnie Emi, dzisiaj będzie fajny dzień.
Ja jadę do chłopaków.
A potem szykujemy się na Wigilię razem z Rafałem, Sandrą, Tomkiem, Teutą, z naszymi przyjaciółmi
Tak. Trzeba zapytać się, dlaczego Teuta? Teuta jest z Albanii, tak.
Albanii. Kochani, zapraszam was do oglądania tego rodzinnego vloga. Mówię rodzinnego, a to vlog z przyjaciółmi, ale wiecie, że nasze rodziny...
I przyjacielskiego.
A Boże, Jura!
My się wszyscy traktujemy jak rodzina jedna wielka.
Tak, a poza tym wiecie, że nasze rodziny nie uczestniczą w naszych filmach, więc rekompensujemy to wam <laughs> przyjaciółmi.
Tak. <laughs> Przyjaciółmi.
To dobrze, że ja mam dużo przyjaciółek.
<laughs>
Ja żartuję oczywiście, kochani.
Strasznie czerwony jestem, tak samo jak tylko człowiek powiedział, zobacz, jak ja jestem, a jaka ty jesteś. Ja wyglądam jak A, no tak, a ja...
Bo ja mam na sobie krem BB. A testuję sobie nowy krem BB. Wiecie, że ja poszukuję usilnie jakiegoś fajnego zamiennika Miszy.
Chanela?
I już trzeci dzień używam innego, ale jeszcze wam nie powiem. Powiem wam, jak mi się sprawdzi. Na razie się sprawdza, ale zobaczymy. Dzisiaj mam dziwny humor.
Co się tak krzywisz, bo ci tak zostanie i tak zostaniesz, taka będziesz skrzywiona.
O Jura, już cicho, dobra kochani. Zapraszam was do oglądania. Jesteśmy już po zakupach. Jury sobie kupił spore rzeczy. Ja kupiłam sukienkę i sweterek. I kochani, jadę teraz do mojej Emi. I chyba pojedziemy na Żoliborz, ponieważ tam jest targ śniadaniowy. No, która to godzina?
No tak, za 2,5 godzinki ciemno będzie.
13. Ale chcę wrócić do domu jeszcze zanim się zrobi ciemno, ponieważ chcę się ogarnąć przed naszą dzisiejszą Wigilią.
Czy dziewczyny mają wolne, faceci wszystko będą przygotowywać. Tak Rafał zarządził.
O Boże, kocham go! Rafał, uwielbiam cię.
Że kobiety odpoczywają, a faceci wszystko robią.
Wspaniale.
It is cold outside. We gather round the fireplace, and no one cares about yesterday.
Już się zamieniłyśmy. Zanim Emi w ogóle zeszła na dół, to ja już zrobiłam jej miejsce.
A ja w ogóle tak wyczułam.
Bo mi się dzisiaj tak nie chce prowadzić samochodu. Ja w ogóle mam dzisiaj taki dziwny nastrój. Dzisiaj jak wstałam, to Jury powiedział, dobrze się widzisz z Emi. Tak powiedział. Chciał, dobrze się widzisz z Emi, bo ona ci, wiesz, ona cię przywróci.
Dobrze, jak to... Tak, dobrze jest mieć żonę i męża.
Dokładnie.
Yes.
Fajne, fajne.
Czekajcie, bo się stresuję, wam nie nagrywa, ja cofam w ogóle jakaś ta Yaris na mnie, Boże. I też jest tak niziutko, bo ja ciągle jeżdżę wysokimi samochodami, wiesz, a u ciebie jest po prostu taki gokart, o czym ja zapomniałam.
Ale tak... Ale ty tak słodko wyglądasz w tym samochodzie. Obydwie mamy wory pod oczami. Mnie pocieszyła, że też ma. I stwierdziliśmy, że co dwa wory to nie jeden.
Też mam, don't worry.
Słuchajcie, wchodzimy na targ śniadaniowy i teraz wam pokażę, jak to wygląda.
Holiday. It means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a
<laughs> Ja poproszę ten 39, tylko jakiś taki nie za duży kawałeczek.
magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to
Poznałyśmy tutaj naprawdę przewspaniałych ludzi. <laughs>
Tak, Żoliborz, zaznaczmy, jesteśmy na Żoliborzu, który też jest bardzo rodzinnym, ciepłym miejscem, bardzo starą, fajną dzielnicą Warszawy.
Tak, jesteśmy na Żoliborzu. Tak, tak. Ja jestem tutaj zdecydowanie za rzadko. Znaczy jeszcze jak były wakacje, to chodziłyśmy z Pauliną do Prochowni.
Do Prochowni!
Ale teraz jak jest zima, to faktycznie mnie tu nie ma, a bardzo lubię tą dzielnicę. I pozdrawiamy Weronikę, która jest moją widzką i właśnie od której kupiłam grzane winko i była przemiła, także pozdrawiamy.
Tak, tak.
A teraz robimy sobie taki jeszcze mały spacerek i fajnie od razu mi się humor poprawił.
Nie ma zgody na złe humory.
But it's fair to say that Christmas is a magic day.
Kochani, właśnie przyszłyśmy pocałować się pod jemiołą. Pod wieloma jemiołami.
Na odwrót. Pod wieloma jemiołami, więc będziemy się bardzo całować wielokrotnie. Ale to było tak, idziemy, idziemy i nagle wow, zobacz, nie masz w domu jemioły?
Zobaczcie, ile ich jest. Nie mam.
No to przyjdzie do ciebie mały święty Emanuelka Emi i przyjdzie.
Nie mam jemioły. A trzeba się przecież pocałować przed jemiołą. Pod.
Pod jemiołą.
Przed pod. Jesteśmy centralnie, <laughs> zobaczcie.
Centralnie.
Tu jest jemioła, my jesteśmy tu. Mua, mua. Jej, dobra. No i co robimy z tak pięknym dniem?
The most wonderful time of the year.
<coughs> Boże, oplącie. Of the year. Na, na, na. Ja tak ładnie śpiewam, nikt mnie nie docenia.
Ja zawsze cię doceniam.
<laughs> Nie no, ja śpiewam tragicznie, Manuela śpiewa przepięknie. Stwierdziłyśmy, że po pierwsze, bardzo rano zaczęłyśmy dzień, przynajmniej ja, ponieważ zrobiłam już dzisiaj dużo, a jest widno. Ale dowiedziałyśmy się super rzeczy, słuchajcie, że we wtorek...
Jest targ świąteczny, chyba w Fortecy Kręglickich, ale
Ale gdzie? Tak, i zamierzamy na ten targ iść. Tylko ja mam we wtorek cholerka zajęcia, teraz mi się przypomniało, ale w środę chyba też jest.
we wtorek i w środę, tylko godziny były we wtorek dłuższe niż w środę.
Chyba że możemy pojechać we wtorek rano.
Rano.
Kupiłam jeszcze dla Sandry ser, taki fajny, długo dojrzewający. Powiem wam, że ja ostatnio nie lubię prowadzić samochodu. Nie wiem dlaczego, może mam dosyć tego samochodu.
Nie, bo ty też jesteś bardzo teraz, wiesz, masz dużo rzeczy na głowie i jeszcze chyba to prowadzenie nie jest...
Czekaj, pomogę ci tutaj. Jakoś zawsze wolę, żeby Juri prowadził, bo ja w tym czasie odpisuję na maile.
No właśnie, bo jesteś zajęta.
Wiesz, robię coś.
Tak.
W ogóle wstyd się przyznać, ale stroik, który do ciebie dostałam, cały czas jest w samochodzie.
Dobra, zrobiłam ci ten stroik, bo cię kocham. Rzuciłaś go na ziemię. Trudno, no, kocham cię, no. Zrobiłabym jeszcze raz ten stroik. Podniesiemy go, przystroimy, uratujemy go.
No ale ja właśnie myślałam, że my go dzisiaj podniesiemy.
Podniesiemy go dzisiaj? Tak.
Możemy tak zrobić, że zrobimy ten stroik razem. Mam nadzieję, że on jeszcze żyje.
No.
Bo po prostu, wiecie co, u nas ostatnio samochód to jest na zasadzie, że wszyscy tam wszystko wrzucają i tu jest z tyłu wszystko.
Jak żyje, to go zrobimy. Jak nie...
Juri powiedział, że to jest ciężarówka ten samochód, no to jest komórka lokatorska.
To jest komórka lokatorska.
I dlatego właśnie tak się wydarzyło, jak się wydarzyło. Jedziemy, zrobimy stroik. I faktycznie to jest dobry pomysł, żeby dać ten stroik komuś w prezencie, bo faktycznie mamy już bardzo mocno przystrojone mieszkanie i...
Chcesz przypomnieć, kiedy to było? To chyba miesiąc temu, jak byłyśmy na naszej crazy wycieczce po super ekstra sklepikach. To wtedy miałyśmy robić stroik, a że było tyle wydarzeń, to już tam nam się to zleciało i zaraz już jest Sylwester.
Tak.
Jakie plany na Sylwestra?
No. Dajcie znać, jakie macie plany na Sylwestra, bo jesteśmy bardzo ciekawe, naprawdę. Jak w tym roku ludzie będą spędzać Sylwestra.
Tak.
A teraz się z wami żegnamy i widzimy się w domu. Zajęłyśmy się właśnie tym stroikiem.
Trochę go ratujemy, no.
Trochę go ratujemy, bo on trochę się poturbował w samochodzie.
Jest poturbowany, ale zero waste stroik, no.
Tak jest.
Jak mamy do wyboru ratować ten stroik albo iść, posłuchajcie, do Arkadii i stać 4 godziny w kolejce, to no.
Dokładnie. Postaramy się go jakoś ładnie udekorować i komu go damy w prezencie?
No właśnie, kto był grzeczny, komu damy?
No nie wiem, musimy się jeszcze nad tym zastanowić.
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down.
Kochani, Emi właśnie pojechała, ja się ogarnęłam, ubrałam, tak na luzie normalnie i muszę spakować prezent dla Jurija. <laughs> On tak go widział jakby, ale no muszę go spakować, żeby chociaż zachować jakieś pozory, żeby nie dać go w siatce z Zary. I zaraz wam pokażę, co mu kupiłam. Kupiłam mu taką koszulę w taki wzór. Juri bardzo lubi ten wzór i w ogóle bardzo dobrze w takim wzorze wygląda. I ta koszula też jest naprawdę super materiału, trochę grubszego i kupiłam mu skarpetki, ale widzę, że już wykradł jedne. Juri ma zawsze problem ze skarpetkami, ogólnie u nas w domu wszyscy mają, ja też, ale Juri ma większy i zawsze mi zabiera, więc kupiłam mu dwa takie opakowania skarpetek i widzę, że już całą jedną zużył. I w ogóle chyba dzisiaj na moich nogach są te skarpetki. No i takie pakowanie prezentów to ja szanuję, proszę bardzo, to jest dla Juri. Jeszcze tylko muszę mu napisać Juri i prezent dla Sandry jest tutaj. Ogólnie na pewno wszyscy będą wiedzieli, że to jest prezent ode mnie, ponieważ jest tak brzydko zapakowany. A tutaj napiszemy Juri. Prezenty gotowe. Tutaj mam jeszcze torbę z jedzeniem, bo zawsze taką Wigilię każdy coś przynosi. Ja kupiłam ten ser dzisiaj razem z wami, ale dokupiliśmy mnóstwo przepysznych wędlin, pasztet, świeże pieczywo i zrobimy taką mięsną deseczkę. Będziesz udawał zaskoczonego?
Tak. Wow.
Wow, jaka koszula, ale super. Ciekawe, jak to mi ją dał.
Mogę się przebrać?
<laughs> Kochani, ja się z wami teraz na chwilkę żegnam, ponieważ nie bierzemy ze sobą kamery.
Dawno cię nie widziałam.
Mnie?
No?
Jak nie widziałaś mnie, już niedawno mnie podwoziłaś.
No jakoś mam wrażenie przez to, że spałam, że cały dzień ci nie było.
Trochę się dzisiaj pozłościliśmy na siebie, ale to klasycznie.
Nie. To ja się złościłam na ciebie.
Nie wiadomo o co w ogóle.
O, to bym polemizowała, dobra, <laughs> nieważne. Widzimy się później.
Jutro.
Albo jutro. Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym dniu. Wczoraj byliśmy na Wigilii u naszych przyjaciół, Rafała, Sandry. Super spędziliśmy czas, potem jeszcze wieczorkiem byliśmy u Andzi i u Luki i też super spędziliśmy czas, także mieliśmy taki wieczór z przyjaciółmi. Ja przed chwileczką, słuchajcie, zmontowałam pierwszą część tego filmu i tak to oglądałam i tak sobie myślę, Jezu, jaki to był okropny humor, naprawdę. Rzadko tak mam, że budzę się z jakimś takim dziwnie złym nastawieniem, w sensie, że wiecie, nic się nie wydarzy, tylko po prostu no wstanę lewą nogą. Bardzo rzadko tak mam i faktycznie wczoraj miałam taki dzień, ale cieszę się, że mimo tego, że wstałam tą lewą nogą, to tego dnia nie przekreśliłam. Wiecie, o co chodzi, że jednak on był super potem w dalszej części. I spędziłam fajnie czas i z Emi, i ze wszystkimi. Emi jest takim w ogóle moim promyczkiem pozytywnej energii. Ona zawsze jest uśmiechnięta i zaraża tą energią, to jest cudowne. Ostatnio jak wrzuciłam jakąś relację właśnie z Emi na Instagramie, to dużo z was zaczęło pytać, skąd my się w ogóle znamy. Słuchajcie, my się znamy ze szkoły. Chodziłyśmy razem do klasy, siedziałyśmy razem w ławce. <laughs> I tak się poznałyśmy, w sumie od szkoły się przyjaźnimy. Ja wam w ogóle powiem, że większość moich przyjaźni jest takich właśnie długoletnich, z takim pokaźnym stażem gdzieś właśnie ze szkoły, z dzieciństwa i to jest super. Za chwileczkę otworzę jeszcze z wami kalendarze adwentowe, bo znowu o tym zapomniałam na początku filmu. W ogóle ten vlogmas jest jakiś strasznie chaotyczny, także bardzo was przepraszam. Ale po prostu jakoś taki miałam chaotyczny dzień i taki miałam chaotyczny humor. Ja w ogóle mam tak, że mnie się czyta, wiecie, jak książka, na zasadzie jak ja mam zły humor, to bardzo ciężko ukryć mi, że mam zły humor, albo jak coś mnie trapi, to tak samo ciężko. Zawsze gdzieś tam, jak ktoś mnie chociaż trochę zna, a myślę, że wy mnie już trochę znacie, to po prostu po mnie bardzo widać. Idziemy otworzyć kalendarze adwentowe. No i otwieramy dwudziesteczkę, chociaż powinnam też otworzyć dziewiętnasteczkę, ale... Bo zrobił mi się trochę taki vlogmas z 2 dni. Mamy pędzelek. To jest chyba pędzelek do pomadki do ust, tak mi się wydaje. I zobaczymy, co ma dla mnie Jura. Dziś oglądamy film Jaki chcesz, pijemy grzane wino. Oczywiście ja przygotuję. Dzisiaj w sumie umówiliśmy się już wieczorem i będziemy oglądać film, ale chyba dzisiaj bez grzanego wina. No i pięknie. Jura ma farta coś do tych swoich kalendarzy, ale masaż stóp, przepraszam, mi się należy. Dobra, może dzisiaj ponegocjujemy ten masaż stóp, co? Ogarnęłam kalendarze, za sekundę wychodzę na chwilkę z domu. Kurde, czekają mnie w sumie takie 3 ciężkie dni, mam nadzieję, że uda mi się to pogodzić z nagrywaniem do was cały czas. Mysza, pożegnaj się z widzami. Nie? Nie chcesz się żegnać? Pa, pa!
<gasps> O Jezu, przyszedłeś teraz? Ja nie wiem, o co mu chodzi. Dzisiaj otwierając kalendarz adwentowy uświadomiłam sobie, jak szybko ten vlogmas leci i że już jest 20, Jezu! Zaraz będą święta, Sylwester. Właśnie przypominam wam jeszcze o tym, żebyście dali znać, jakie macie plany na Sylwestra. My w tym roku spędzimy Sylwestra spokojnie. Powiem wam tak, ja w ogóle jeżeli chodzi o Sylwestra mam tak, że nigdy, Benji, że nigdy ten dzień nie był dla mnie jakiś, że miałam ciśnienie, że po prostu muszę wyjść, wiecie, muszę wyjechać, muszę mieć najlepszą imprezę swojego życia. Zupełnie nigdy naprawdę tak nie miałam i uważam, że Sylwester to jest dzień tak jak każdy inny. Wręcz przeciwnie, wolę wejść w nowy rok wyspana, uśmiechnięta, bez kaca, mieć super dzień, tak żeby zacząć ten nowy rok po prostu, wiecie, pełna energii, z pozytywnym nastawieniem. Takiego Sylwestra jeszcze nie było <laughs> nigdy. Dlatego jestem bardzo ciekawa, jak wy z tego wybrniecie i czy mimo tego, co się dzieje, macie ochotę na jakieś wyjście i na jakąś imprezę, czy po prostu też zostaniecie w domu. Ja, tak jak wam mówiłam, nigdy nie miałam ciśnienia, jeżeli chodzi o Sylwestra i w ogóle się o to jakoś tam nie spinam. Obojętne mi, szczerze mówiąc. Właśnie ważniejszy jest dla mnie ten 1 stycznia i to, jak się spędzi ten pierwszy dzień nowego roku. Mam nadzieję, że będzie fajniejszy ten nowy rok. Chociaż ten nie był taki zły dla nas. Dużo dobrych rzeczy i fajnych się wydarzyło. Ale biorąc pod uwagę ogół po prostu, wiecie, tego, co się dzieje na świecie, no to nie oszukujmy się, nie był to najlepszy rok, więc może fajnie, że się kończy. Kochani, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Przypominam wam oczywiście o subskrypcji mojego kanału, jeżeli moje filmy wam się podobają. Dla osób z Warszawy przypominam wam, że dowiedziałyśmy się o tym, że będzie targ świąteczny we wtorek i w środę. Forteca Kręgliccy chyba. Mam nadzieję, że dobrze zapamiętałam. My planujemy się z Emi tam wybrać. Całuję was mocno i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Buziaki.
Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire, chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.